I Do, I Do to taki nietypowy spektakl, bo po pierwsze musical i to na dodatek dwuosobowy, czyli chyba coś, co właściwie rzadko się zdarza. I Do, I Do to sztuka, która opowiada o uczuciach i tak naprawdę zawiera w sobie wszystkie te elementy, których ja szukam, szukając sztuki, którą chciałabym zrealizować.
Gdy się nam ożenią, w saksofon zacznę co dzień duć, ćwicząc melodyjkę, jakąkolwiek bądź.
Na przykład o Claire de la Rive, bez wygłupów i bez kpin, więc niech się żenią nam.
Bo my się w tym spektaklu bardzo kochamy, mimo różnych wzlotów i upadków, które zdarzają się w małżeństwie. Tak naprawdę to jest spektakl o miłości.
A częściowo dlatego, że sklepienie było zbyt niskie.
Misiu, Misiu, musisz zadzwonić po lekarza!
Co, bo, bo, boli cię, tak?
Musisz zadzwonić po niego!
Y, oczywiście.
Już!
Oczywiście już.
Natychmiast!
Tak jest, kochanie.
Misiu, tak cię kocham!
Ja ciebie też. Brawo, świetnie, tak, wyprowadzaj się, tak. Trzaskaj pieniędzmi, to w twoim stylu, bardzo proszę.
A daj mi budzik.
Także serdecznie zapraszamy do Teatru Rampa, spektakl I Do, I Do, premiera trzydziestego pierwszego marca.
I obiecujemy naprawdę świetną zabawę i trochę może łezki wokół.
To jest przełomowa chwila w naszym życiu. Ja pragnę cię opuścić.
Dobrze.
Słucham?
Dobrze, w, w tym spektaklu jest mnóstwo scen żywcem wyjętych po prostu z życia każdego z nas, a historia o gubieniu skarpetek to po prostu historia z mojego małżeństwa. Dlatego serdecznie wszystkich zapraszam.
No i super, to ze skarpetkami trzeba założyć.